Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrieleison, Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam.
Jasnogórska Matko, pod krzyżem otrzymałaś w osobie świętego Jana całą ludzkość, gdy Jezus powierzył Twojej macierzyńskiej trosce każdego z nas. Dziś w liturgii wspominamy owego ucznia, apostoła i ewangelistę. Właśnie on zapisał wstrząsające, przełomowe słowa naszego Mistrza. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Uczymy się, że ważna jest nie tylko miłość, ważna jest także wzajemność. Każdemu oto syn Twój musi towarzyszyć oto matka Twoja. Nie wolno tylko żądać miłości, oczekiwać miłości, czekać na miłość. Dużo istotniejsze jest, by wpierw miłość dawać, bardziej szukać okazji do kochania niż do bycia kochanym. Przecież nawet w piekle nikt nie przestanie być kochany przez Boga. Zabraknie tylko wzajemności. Naszą miłość niejednokrotnie boleśnie trawi brak doświadczenia wzajemności. W niektórych ważnych dla nas relacjach słowo miłość napotyka na głuchą ciszę. Pragnienie spotkania na zatrzaśnięte drzwi, gorące spojrzenie na obojętny wzrok. Brak wzajemności rodzi ból, zwłaszcza tam, gdzie jeszcze jakiś czas temu czuliśmy jej smak. Miłość, gdy przerwany zostaje jej uszczęśliwiający ruch, gdy pozostaje tylko w jednym sercu, zamiast ożywiać oba, może stać się bolesnym ciężarem. Doświadczamy, że nie umiemy w samych sobie znaleźć siły i żaru, aby odpowiedzieć na czyjeś wołanie. Człowieka, który szuka naszej przyjaźni, własnego dziecka, współmałżonka. Bywamy niezdolni do przekroczenia lęku lub urazu. Nie umiemy odpowiedzieć na okazywane gesty i zaproszenie do spotkania. Bóg, którego poznaliśmy w Chrystusie, jest wzajemnością. Osoby Trójcy odwiecznie przenika miłość, także trzech stanowi jedno. Przepływ miłości dokonuje się nieustannie w trójjedynym Bogu. Żaden nie nazywa swoim tego, co posiada, lecz wszystko mają wspólne.
Powyższe słowa opisujące miłość pierwotnego Kościoła wskazują jednocześnie na jej źródło i wzór. Jako chrześcijanie nie czcimy przecież Boga odległego, nie spoglądamy na niedostępną tajemnicę. Zostaliśmy zanurzeni i wciąż ogarnia nas ten, który jest wzajemną miłością. W nim nasze serca mogą doznawać uzdrowienia z tych zatorów w krwiobiegu wzajemności. W nim stajemy się zdolni do przyjmowania miłości i jeszcze bardziej do obdarowywania nią innych. Janowi Ewangeliście zawdzięczamy dojrzałą refleksję o Bogu, który wszedł w historię świata i zamieszkał pomiędzy ludźmi. Cała jego Ewangelia mówi o Bogu, który jest miłością i dlatego jej autor pragnie nas zaprosić, byśmy weszli w ten wielki strumień miłości, wzajemnego otwarcia, duchowej komunii pomiędzy Jezusem i Ojcem. To właśnie święty Jan przypomniał nam, że w naszym życiu chodzi przede wszystkim o miłość. Jeśli jej nie znamy, jeśli nie pragniemy nią żyć, oznacza to, że nie poznaliśmy jeszcze Boga. Być może dlatego w Ewangelii Jana na próżno szukalibyśmy słów ustanowienia Eucharystii. Oto bowiem ten, który na ostatniej wieczerzy zasiadał najbliżej Jezusa, odkrył, iż to samo, pełne miłości i ofiary znaczenie mają słowa Pana: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, bierzcie i pijcie, to jest krew moja. Jak i jego pokorny gest obmywania stóp. A więc ten rodzaj Eucharystii, który sprawować może każdy z nas, nie tylko wyświęceni kapłani. W umywaniu nóg widzimy bowiem każdy gest pokornej, ofiarnej służby wobec drugiego człowieka, Eucharystię miłości wobec potrzebujących, którzy są najbliżej nas. Eucharystię, którą sprawuje się w rodzinach, szpitalach, domach starców, hospicjach, szkołach, więzieniach i wszędzie tam, gdzie ludzie służą sobie nawzajem.
Dlatego pragniemy teraz wraz z Tobą, Matko, powrócić pod krzyż w kontemplacji wielkiej, ofiarnej miłości Boga. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Tobie, Jasnogórska Matko, powierzamy cały Kościół Święty, naszego papieża Franciszka, episkopat Polski z jego przewodniczącym. Polecamy Ci, Matko, wszystkie sprawy naszej Ojczyzny, intencje zapisane w Jasnogórskiej Księdze Apelowej złożonej na ołtarzu. Polecamy Ci, Matko, pielgrzymów dnia dzisiejszego, pielgrzymów z Radomia. Jest to krucjata różańcowa za Ojczyznę. Podejmują oni nocne czuwanie w Bazylice Jasnogórskiej, a także osoby z Instytutu Stefana Kardynała Wyszyńskiego, które będą czuwać tutaj w Kaplicy Bożej Matki w intencji dobrego przygotowania do beatyfikacji prymasa Tysiąclecia. Bardzo szczególnie polecamy Ci, Matko, dzisiejszych pielgrzymów z Radzionkowa w diecezji katowickiej. Jest to chyba ostatnia w tym roku pielgrzymka piesza, choć być może damy się jeszcze zaskoczyć. Polecamy Ci, Matko, wszystkie intencje i sprawy, które my tu obecni pielgrzymi oraz ci, którzy łączą się z nami za pośrednictwem mediów, nosimy w swoich sercach. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Michale Archaniele, Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Gdy śliczna Panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu. Pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu.
Zakończyliśmy transmisję modlitwy apelu jasnogórskiego z kaplicy Cudownego Obrazu na Jasnej Górze. Bardzo gorąco jeszcze świątecznie pozdrawiamy wszystkich przybywających pielgrzymów do duchowej stolicy naszej ojczyzny. Pozdrawiamy także ojców i braci Paulinów. Państwu dziękujemy za wspólne trwanie, modlitewne trwanie przed obliczem Królowej naszego narodu.